Cieszymy się ze współpracy z Łukasiewicz Warszawskim Instytutem Technologicznym w zakresie coraz większego podnoszenia świadomości bezpiecznej pracy na budowach z wykorzystaniem rusztowań.
Odpowiadając na potrzeby branży budowlanej, Łukasiewicz Warszawski Instytut Technologiczny realizuje strategię zmierzającą do prowadzenia procesu egzaminowania przyszłych operatorów maszyn i urządzeń technicznych, w tym także rusztowań, na jak najwyższym poziomie.
Od wielu lat Peri konsekwentnie skupia się na trzech aspektach bezpieczeństwa. Pierwszy to produkt, jego jakość, kompletność i uniwersalność. Drugie to zasady dystrybucji i wypożyczania rusztowań nowych i używanych. Dzięki profesjonalnemu procesowi kontroli, który ma wpływ na najwyższe standardy bezpieczeństwa. I trzeci aspekt to edukacja, czyli kształcenie kompetentnych i wykwalifikowanych monterów. I to wszystko po to, aby dbać o życie i zdrowie ludzi pracujących na budowach.
Wysoka jakość procesu egzaminowania w sposób bezpośredni przekłada się na wysoką jakość monterów, a jednocześnie wpływa na bezpieczeństwo wszystkich osób korzystających z rusztowań jako narzędzia roboczego. Dzięki dzisiejszemu szkoleniu z naszymi partnerami z Peri możemy skutecznie podnosić poziom bezpieczeństwa na budowach.